2 i 3. NN uprawia gimnastykę poranną. Jak co dzień proponujemy. I raz, i dwa, i trzy. Otworzyć okno. Kilka głębokich wdechów. I pierwsze ćwiczenie, skłony do przodu. Proszę nie usztywniać kręgosłupa. I raz, i dwa, i trzy. Głęboko proszę, tak, do samej ziemi. I jeszcze raz. Taka umiejętność i raz, i dwa, i trzy może się przydać. A teraz szybkie skłony w bok, jakby uniki. Jakbyśmy chcieli po prostu uniknąć spoliczkowania. I raz, i dwa, w lewo, w prawo. Tak, doskonale. Teraz proszę przysiad. Przykucamy, sprężając się jakby do skoku. Jakbyśmy chcieli skoczyć do gardła oprawcy. I raz, i dwa, i trzy. Lecz oczywiście nie skaczemy. Proszę pozostać w przysiadzie i wstać powoli. I na zakończenie schylamy kilkakrotnie głowę. To wyrabia giętkość karku. I raz, i dwa, i trzy.